Dzięki temu ćwiczeniu już o poranku nabraliśmy głębokiego oddechu, dzięki czemu jesteśmy nieco lepiej dotlenieni. Myślę, że będzie nieco łatwiej już w tym momencie wstać. Dobrze, dziękuję Ci za te oddechy. Kolejną rzecz, którą chciałabym, żebyś zrobił, byś przyciągnął kolana do klatki piersiowej.
Hmm?
Tutaj kołdra będzie stanowić już pewien opór. <laughs> Obejmij je dłońmi i spróbuj się pokołysać. Do przodu, do tyłu, na boki. To nie musi być duży zakres. Adam od razu zerwał się na równe nogi niemalże.
No, obudziłem się.
Natomiast tak naprawdę, jeżeli to może być delikatny ruch, chodzi tylko o to, żeby troszkę rozmasować kręgosłup, żeby troszkę się rozbudzić i żeby w momencie, w którym wstajemy z łóżka, to nie było, to nie było pierwsze napięcie naszych mięśni, tak? Tylko żeby one już coś wcześniej zrobiły.
Tak?
Okej, tak, możesz się pokołysać, możesz też zrobić trosze, troszeczkę na boki.
Hmm.
Co prawda nie jesteś dopiero co obudzony, ale czy czujesz jakąś różnicę? Czujesz, że ciało się rozluźnia, relaksuje?
Oczywiście już taki trochę lepiej.
Dobra, teraz wyprostuj sobie nogi, przenieś ręce za głowę i postaraj się teraz wyciągnąć jak najdalej. Czyli nogi sięgają jak najdalej w dół, ręce sięgają jak najdalej do góry i to, co chciałabym jeszcze, żebyś zrobił, to żebyś wygiął ciało w łuk, czyli najpierw przeniósł ręce trochę na jedną stronę, o właśnie tak, wtedy rozciągamy bardziej tą stronę ciała, następnie na drugą stronę, gdzie rozciągamy drugi bok. To, ile razy zrobicie to ćwiczenie, tak naprawdę zależy tylko od Was. O poranku to będzie cudowny relaks, cudowna pobudka. Tylko żebyście nie zapomnieli wstać. Ok, jeżeli czujemy się już rozbudzeni, to możemy już zrzucić z siebie tą kołdrę i przejść do klęku podpartego. Bardzo ładnie. Dłonie są pod barkami, kolana są pod biodrami i to, co chcemy zrobić, to koci grzbiet. Każdy doskonale zna to ćwiczenie ze szkoły. Wyciągamy wysoko do góry kręgosłup, a następnie opuszczamy w dół. I jeszcze raz. Kiedy będziecie gotowi do tego, żeby rozpocząć wasz dzień, to po prostu to robicie. Już nie jesteście pod kołdrą, już jesteście rozbudzeni, wasze ciało się obudziło, wasze mięśnie zaczynają działać. Dlatego myślę, że z taką, z taką pobudką wasz dzień będzie dużo lepszy. Dziękuję, Adam. Mam nadzieję, że będziemy się spotykać każdego ranka i mam nadzieję, że przyniesie Ci dużą ulgę. Dziękuję, Adam.